Siemaneczko, z tej strony to takie, witam was w grze Planet Crafter. Odblokował mi się drugi poziom oczyszczacza, ale jest taka dziwna sytuacja, że żeby go zrobić, ja tutaj potrzebuję żelu. Żelu oczyszczającego, jak tutaj widzicie. No i żeby zrobić ten żel, to ja potrzebuję mieć poziom oczyszczenia 750 KPU, a tu widzicie, że oczyszczacz atmosfery jest przy niższym poziomie, więc nie wiem, czy to jest jakaś pomyłka. Wydaje mi się, że ten żel powinien być przed budynkiem, do którego jest on wymagany, no ale okej, może chodzi grze o to, że mamy sobie go gdzieś tam znaleźć w trakcie eksploracji, czy coś w tym stylu, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Tak czy siak weźmiemy sobie tutaj, zjemy, a to później może te żarcie. No i wybierzemy się zobaczyć, co tam się dzieje dalej. Wodę chyba będę musiał jakąś ze sobą wziąć, bo raczej nam nie wystarczy to, co tutaj mamy. Ja gdzieś wodę miałem. Mam jeszcze jedną butelkę z wodą. Będę musiał chyba sobie wodę przywieźć, bo nie mogę jeszcze zrobić tego wiatraka od wody, więc nie mam możliwości, żeby sobie gdzieś tej wody nazbierać. Zobaczcie, że zaczyna coś nam tu chyba rosnąć na tej planecie. Chyba byli wcześniej. Oj. A ogólnie teraz plan jest taki, że potem jedziemy do tej tutaj placówki, cokolwiek to jest, i tutaj zobaczymy, co to jest. W ogóle pokazuje mi, że tutaj mamy na przykład siarkę, co też jest dziwne. Dobra, czekajcie, bo przyleciał jeszcze nasz wahadłowiec, to już go wyślę od razu, żeby przywiózł nam wodę na następny raz. Bo nie chcę pić tej wody, która jest przetworzona i toksyny zrobiona, bo po prostu będzie mi jej szkoda. Produkcji kaseta, mnoż bezpieczny wzrostu, to nas nie interesuje. Chodzi nam głównie o wodę. Dobra, to sobie weźmiemy, to też przy okazji jakoś leci po wodę. O, prętów strasznie mało. Piątkę tego. Reszta to weźmiemy wodę, butelka z wodą z wodnej planety. On sobie poleci po dostawę, a my jedziemy zobaczyć to kolejne miejsce. Przydałoby mi się w sumie te do oczyszczania wody toksycznej, bo tego jest tam sporo, jak widzę. Niestety nie posiadamy tego. Dobra, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Widzę, że teren jest skażony, ale tych niewiele widać w sumie skażonych tkanek. Może pod tym są w dużej ilości. Pod spodem. Stało tutaj. Nie wiem, to potrzeba było, wiecie, rozpuszczać zacząć, a tutaj nie ma co. Tych.
Jakichś ładunków naszych. Słabo, słabo. Nie widzę w ogóle, że tych, jeżeli chodzi o skażenie. O! Żel. Jeden żeśmy znaleźli. Czyli co, gra chce, żebyśmy to znaleźli. Ile ich potrzeba? Dwa. Jeżeli bym chciał jakiś wyższy poziom tutaj zaliczyć. Chyba wejść nie, no, w teorii się nie da. Czyli ja muszę wyjść poza strefę skażenia na chwilę, żeby się zregenerować. Przy okazji zobaczymy. Też tego nie widzę, żeby gdzieś to leżało. Jakby śnieg miał być, coś w tym stylu. No zaraz osiągniemy tam 1 mil, tam 1000, milion. Osiągniemy zaraz kolejny kamień milowy, jeżeli chodzi o nasze tutaj oczyszczanie. Dobra, tu są 52 to całkiem dużo jak na taki teren. Są bardzo porozrzucane. Co to jest w ogóle? Jest skażoną wodą, super. Toksyczną wodę. Sporo jej tutaj, to co to jest? Nie utopię. To strasznie cokolwiek zobaczyć, jak ta woda ma taki zielonkawy kolor i rzecz. Bardzo ciężko się tu przemieszczać, bo ja nie widzę tych toksycznych mazi. No dobra, tu jest trochę jej. Sobie ją tutaj pozbieramy. Spiliśmy już trochę. Te bomby, co tam później są, na pewno się przydadzą. Pakować ten nasz pojazd. Tak, toksyczność to trochę upierdliwa sprawa. W sensie my mamy nasz pojazd. Tu z tej strony, czy co tutaj jest? Sensu. Czy tutaj gdzieś tą maź widać? Też nie w sumie. Jest głęboko tu jest chyba. Platforma stoi tak jakby pomiędzy. Czy trzeba będzie ten zbiorniczek wypompować.
Zalicza do tego dużego zbiornika. Okej, to dobrze. Tutaj mamy. Chcę użyć. Chcę mocno by nam to robotę przyspieszyło. O, ile tu rzeczy. Z tym, nie. Dwa, no to trochę do pozbierania tego tutaj jest. Większość toksyny jest gdzieś tutaj. W sumie ulepszyłem sobie tę szybkość oczyszczania tej toksyny i w sumie nawet dobrze, bo inaczej musiałbym się pewnie z tym bawić jeszcze bardziej. Ogólnie to ciekawie wygląda, jak taka jakaś stacja, jakaś rafineria, czy coś w tym stylu. Tutaj miejsce tak wygląda. Nie wyrabiają, już się nie dziwię. Mnóstwo tego. Znaleźć tą toksynę jeszcze jedną. Toksynę, tą maść taką w zbiorniku. O, super. Tylko nie wiem, dlaczego tu plecaki odrzutowe się trafiają. Pompkę znaleźli. Sobie odpalimy. Ognisko duże by się przydało ją odpalić. Nie wiem, ile miejsca mamy jeszcze w ekwipunku. Dobra, jeszcze starczy. To dobrze, że jest ten błysk taki, to nas przynajmniej informuje, że w okolicy już więcej tak jakby nie ma tego schodami. Potężne zbiorniki są. Zobaczymy, czy tu tego więcej nie ma, bo wydaje mi się, że tu będzie więcej. Dobra, rzucamy tutaj. Jak to sięgnie? O, słabiutko jakoś. Rozbije. To dało w takim razie. Tu jeszcze są rzeczy do pozbierania to w sporych ilościach.
Chip, ale to jest takie w sumie i tak bez sensu, bo nie za wiele z nim zrobimy. Tu. Też nie. W ogóle też mam trochę tych mikrochipów, a nic z nimi zrobić nie mogę, nie? Tak jakby migało pod tym. Nie wiem, te pompy może będzie później można uruchomić. Czy coś. Zobaczymy na pewno. Zobaczmy, jak tam naszym dronom się udało. Musimy jechać na bazę, żeby to rozładować się. Od razu też przy okazji trzeba będzie dobudować tych dronów, tak żeby one miały po prostu łatwiejszą robotę. Tak jak widzicie, one się nie wyrabiają. Czyszczone toksyczne pierwiastki, zostało nam ich jeszcze tam 10 i tamta miejscówka będzie, powiedzmy, że oczyszczona, ale powiem wam szczerze, że nie za wiele mamy tych... Wow. Nie za wiele mamy tych grzybów, jak i również tej mazi, czy co to tam jest. Dobra. Jak to zrobić w takim razie? Idziemy to, dobra, rozładować. I nam pomogą teraz. Sobie to zrzucę na razie, co mamy. Całe nasionami, no, przełożyć kwiatki wszystkie gdzie indziej. Te kwiatki to jest ta z takich rzeczy, co po prostu nic z nimi nie robię, nie? Co jeszcze jest? I zabierzemy, to też zabierzemy, to użyjemy. Druga sztuka. Tylko jedną? Jeszcze dwie. No dobra, jeżeli faktycznie tylko jedną. Chyba, że tu wsadziłem. O, dobra. Dwójeczka, zobaczmy. O, całkiem prosta ta. To jest wymagane? To super. Tu jest większe i nic więcej. To ile robi? 89, a to 7. No dobra, to ten robi jak 12 tam tych chyba. No, oczyszczanie idzie ładnie w górę. Tutaj przy 480 mamy kolektor wody, dwójkę. Czy on będzie jakiś lepszy, to nie wiem. Ale to zobaczymy. Teraformacja też idzie w górę. Ja bym potrzebował pewnie wrzucić sobie jakieś tutaj te nowe skrzyneczki, chociażby na Widzę, mamy sporo. Nasiona, nawozy, te sprawy. Znaczy by tam nie budować, ale powiększyć te nasze no jeszcze w tamtą stronę dalej. No czekajcie, co my tu potrzebujemy? Żelazo dwa razy jeszcze. Raz, dwa i tytan. Gdzie jest tytan? B. Będę chciał dołożyć. Mogę? Mogę, nie mogę, jednak mogę, na szczęście. Krytyczny poziom nawodnienia. Że ta woda taka ładna się teraz zrobiła. Mimo że planeta cała skażona. Aha, dobra, tak to wyszło. No dobra, nie będzie. Co byśmy mogli tutaj dać? Mam jeszcze jedno na żelazo, po prostu tutaj będzie z bań. Żelazo się zaczęło nam zbierać w dużych ilościach, co no, nie jest wskazane. To po prostu do kwiatki wrzucę. Kwiatki były. To zabierz stąd. Różne takie te zabierzemy po prostu. To jest wybrane. Kwiatki nie są tu wybrane? To tutaj i zapotrzebowanie na wszystkie te one. Tak szybko mi się wydaje, że to zapełnią. Dobra, zaczęli zbierać, ok. Co byśmy mogli jeszcze? Dorobiliśmy sobie na te składniki różne. Nie chcę tutaj dorzucać niczego, bo zaraz zatkam cały ten, nie będę nic widział. Więc może ja tutaj dorzucę żelazo, tam chyba było w dużej ilości. Zapotrzebowanie, niech będzie na to żelazo tutaj. Cały czas trafiają wszystkie rzeczy, więc tu nie będę nic zmieniał. Mnożniki, mutageny, kryształy tu mamy różne, ok, silniki i ogniwa. Może ja tutaj dorzucę jeszcze mikrochipy, żeby tutaj trafiały. Chodzi mi o te płytki drukowane. Są? Wiadomo, super.
Tak czy siak mamy tutaj to, co chcieliśmy. Teraz ja zobaczę, co nam jest tam potrzebne, żeby tego zrobić drona. Zrobił ich trochę więcej, bo ich tutaj może siedzieć w tej stacji 25 dronów. Co ja potrzebuję, żeby zrobić drona? O, ja tego nie będę miał wybuchowego piasku. Nawet nie wiem, jak go zrobić w sumie. Możemy zrobić tą maszynę taką, co tworzy nam przedmioty automatycznie. Autowytwórnik, sobie zobaczymy. Zobaczmy, co jest potrzebne do drona i czy ja to mam. Wybuchowy dron. Czy ja mogę zrobić tutaj ten wybuchowy proch? Miarki. Co tutaj jeszcze leży na tym składzie? Lód. Dobra, zróbmy dla lodu, zróbmy jeszcze pojemnik. Tutaj jeszcze lód. Dało po prostu, żeby go tu przywieźć, bo to też dobra opcja. Ok, oni zabiorą go. O, i mamy ten ekstraktor wody. No i też ten żel wymaga, do tego wolfram. Ok, trochę to bez sensu. No. Parę możemy też tu wrzucić. U, zaraz nam znowu miejsca zabraknie. Ja sobie to przerzucę tutaj, oni to stąd zabiorą. Jedzenie mamy fulla? Weźcie jeszcze, zabierzcie sobie to jedzenie dla zwierzaków, żeby tutaj trafiło. Patrzcie, teraz nie wiem, czy to było. Gdzie jest jedzenie dla zwierzaków? Na tym tutaj wykresiku. Ups, tu, tu, tu. Nam zostało to, plecak odrzutowy. To sobie rozłożymy. Będziemy mieli dwa tytan. No ja to też tutaj zostaję, bo na razie nie mamy nic z tym do zrobienia, co? Okay. Zobaczmy, czy przyleciał nasz ten. Przyleciał. Czy coś jest, wszystko jest rozładowane. Ja potrzebuję iryt i siarkę. W sumie najlepiej czerwony proszek by było. O, zobaczcie. 25, więc po tyle też polecimy, żeby po prostu mieć na te nasze drony.
Ja muszę jeszcze wodę tutaj zabrać, bo dałem tutaj pompę, a raczej 5 pomp, które tutaj zbierają tą naszą toksyczną wodę. O, to tutaj. To im tam idzie. Ile wyzbierano? Połowę. 50 na 100. Czyli jeszcze takie dwa podejścia tutaj będziemy mieli całą tą wodę toksyczną wyzbieraną. Jednak ta woda się nie regeneruje, tak jak ja na początku myślałem, że można będzie dalej ją zbierać. To normalnie muszę jeszcze raz tutaj, wiecie, wrócić, postawić, zbierać i wtedy dopiero to schodzi, po czym ta woda faktycznie robi się, powiedzmy, niebieska. Ja wrzucę sobie tutaj do naszej przerobienia. To już myślałem, że znowu się za ten zatkało. To jest, wiecie co, może tą wodę gdzieś zacznę upychać, bo nie wiem, gdzie by ją tutaj damy. Powinno nam się udać wyczyścić całą tamtą miejscówę. Jak wrócimy, to będzie można te drony dobudować. Ja tą skrzynkę pozbierałem, czy nie? No dobra, już nie będę tam zajeżdżał. Ui! O, to może skok nie był takim dobrym pomysłem. Uff, dobra, na szczęście potrafi się nasze auto zatrzymać szybko. Się bałem trochę, że wlecę w tą wodę, a to by było niefajne. Siarka tutaj jest, więc może byśmy ją sobie pozbierali. Chociaż z dyszkę. Przy okazji trochę pakę.
Teraz możemy przeszukać te kolejne pomieszczenia, jakie tutaj są. Co w nich jest? Są jakieś sprawne w ogóle tu komputery? Na którymś z kompów jest jakaś informacja, ale nic takiego nie widzę. Drogie tutaj jakiś taki zbiornik, jakaś taka rafineria. Coś tam czymś zarosło, nie wiem dlaczego. Jest no do wyczyszczenia, tylko tutaj już dosłownie kilka tych toksycznych pierwiastków. Tej mazi. To ewidentnie wygląda, jakby coś miało być tam do wciśnięcia. Będzie ta dycha cała? Gdzieś nam jednego. Ej, czyli czyśmy wyczyścili wszystko? Gdziekolwiek jest ten jeden, cały czas tam leży. Musiałem pominąć. No ale dobra, i tak będziemy musieli na chwilę wrócić, żebym się załadował, jeżeli chodzi o powietrze. Takiego ciekawego nie ma. Search, czegoś tutaj nie ma ukrytego, ale nic takiego nie widzę. Szans, żebym wszedł w rzeczywistości do takiej wody. Jeszcze w takim miejscu. Tam coś jest. Przyjemnie się wchodzi, powiem wam szczerze. Teorii tutaj chyba nic dla gracza nie ukrywali twórcy. Musimy znaleźć gdzieś się jedna ta gdzieś jest. O! To ją ominąłem. No dobra, to nawet lepiej dla nas. Teren jest wyczyszczony. Żadnej informacji. Ani nic. Myślałem, że będzie jakieś info. Jakiś komputer. O! Myślałem, że spadł ten grzyb, ale jednak nie. Teren jest wyczyszczony, można powiedzieć. To w sumie nic poza tym. Patrzmy jeszcze ten teren tutaj niedaleko. Co tutaj jest? Jest ta skażona woda. To nie wiem, czy to się... Powiedzieć, że na bank jest skażona, ale teraz nie jestem taki pewien.
Jest czysty. O! To coś jest. Pewnie jest ukryta złota skrzynia. Który znany. W trakcie budowy czegoś byli, nie? Albo coś. Stanie nad wodą jest <laughs> mega upraszczające. Ten. Dobra, to są te wsporniki. No, minie mnie jakaś złota skrzynia, ale to trudno. Ten wyjazd. My jesteśmy tutaj. W teorii to tego już tutaj nic więcej nie ma. Te dwa T byliśmy. Tu żeśmy też byli. No to co, tak naprawdę zostaje nam teraz ta druga strona, czy tam powiedzmy wyczyszczenie jaskini. I na tym prawdopodobnie się skupimy w następnym odcinku. Ja sobie, grzybek. Ja sobie pomiędzy tym odcinkiem a następnym oczywiście jeszcze dobuduję dronów, tak żeby po prostu nam to życie ułatwiło i transport i inne takie. No i co? No i następny odcinek będziemy znowu gdzieś tam czyścić kolejną strefę. Może tym razem pójdzie nam to trochę zgrabniej i szybciej, bo już mamy kolejny poziom, jak widzicie, tego oczyszczenia. Zobaczymy, może jakąś maść się nam uda, maść. No, ten żel. Nie wiem, dlaczego cały czas maść mi się na to mówi. Będziemy mogli zwiększyć nasze moce przerobowe, ale powiem wam, że kolorystycznie nieprzyjemnie się jest poruszać po tych terenach. Jednak daje to trochę w gały. No nic, tak więc to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie, a my widzimy się w następnym. Siemaneczko.